Raport z Ukrainy i rozmowy o Ukrainie na podróży bez paszportu. Dzień dobry Państwu, dzień dobry wszystkim słuchaczom. Dzisiaj podsumowanie z frontu, brakowało ostatnio przez parę dni. 26 lutego, Marek Kozubel, dzień dobry.
Pozdrawiam, Mateuszu, ciebie oraz słuchaczy.
Oddaję Ci głos, jeżeli chodzi o sytuację na froncie. Dzieje się, analitycy mają co obserwować.
Jeżeli chodzi o takie najbardziej istotne wydarzenia frontu wojny rosyjsko-ukraińskiej, to przede wszystkim oczywiście musimy zwrócić uwagę na to, co się dzieje pod Bachmutem, a dzieje się tam bardzo dużo. W ciągu ostatnich paru dni Rosjanie osiągali dość spore postępy, bardzo niebezpieczne dla strony ukraińskiej. Chodzi tutaj między innymi o zajęcie wsi Berchiwka, o zajęcie wsi Jahidne. To otwierało Rosjanom możliwość do dalszego nacierania na południowy zachód ku wsi Chromowe oraz ku linii szosy C0506. I gdyby Rosjanom udało się chociaż zbliżyć do tej wsi, mniej więcej na zasięg strzału karabinowego, no to po prostu sytuacja strony ukraińskiej byłaby no po prostu bardzo zła. Zwłaszcza że od południa Rosjanie nacierali też na szosę N32, no na mapach oznaczona literką H32. Czasem też występuje ona na niektórych oznaczeniach, na niektórych mapach z innym oznaczeniem, jako T0504. I to jest właśnie droga prowadząca z Konstantyniwki do Bachmutu. To są w każdym razie te dwie szosy. Są dwiema ostatnimi, którymi Ukraińcy jeszcze mogą dowozić do Bachmutu zaopatrzenie. Przy czym oczywiście najbardziej bezpieczna jest ta prowadząca przez wieś Chromowe, którą wymieniłem jako pierwszą, czyli O0506. No i w każdym razie wydawało się, że sytuacja jest tragiczna, szczególnie wczoraj pojawiało się trochę takich głosów, że obrona Bachmuta prawdopodobnie niedługo się skończy. Ja wolałem być trochę ostrożniejszy w swoich ocenach, ponieważ niewiele wiadomo było o ukraińskich planach co do Bachmutu. W każdym razie też Ukraińcy wstrzymywali się ciągle z rzucaniem rezerw do walki.
I no, tutaj się pojawiało pytanie, czy Ukraińcy naprawdę wolą oszczędzać siły i niedługo wycofają się z Bachmutu, tylko że robią to właśnie tak stopniowo, czy też może właśnie planują wstrzymywać się na przykład do momentu, kiedy to Rosjanie wyczerpią swoją energię do ataku. Kiedy tak się wykrwawią w dotychczasowych atakach, że nie będą na przykład później w stanie odeprzeć potencjalnego kontruderzenia. No i co ciekawe, takie kontruderzenie miało miejsce dzisiaj i Ukraińcy je wyprowadzili z dwóch kierunków. Otóż pierwszym kierunkiem było uderzenie od południa z samego Bachmutu, z terenu zabudowanego, na wieś Jahidne. No i pojawiły się doniesienia, że atakujący tam oddziały trzeciej Brygady Szturmowej, złożonej z weteranów ruchu azowskiego, miały po prostu odbić Jahidne albo przynajmniej zmienić tą wieś w strefę walk, taką strefę kontestowaną. Z drugiej strony, od północnego zachodu, wzdłuż szosy M03 natarcie przeprowadzić miały elementy dwóch ukraińskich brygad, 17. Pancernej i 46. Brygady Wojsk Desantowo-Szturmowych. To jest ta sama, ostatnia z wymienionych brygad, to jest ta sama brygada, która w styczniu uparcie broniła Sołedaru. Stanowiła trzon załogi tego zrujnowanego już dzisiaj miasteczka. No i jaki mamy na chwilę obecną efekt tych kontruderzeń? No właśnie, jeżeli chodzi o Jahidne, to znajduje się ono albo w rękach ukraińskich, albo jest w strefie kontestowanej, czyli Rosjanie nie mogą stwierdzić, że w pełni kontrolują to miejsce. I jeżeli chodzi o działania elementów 17. i 46. Brygady, to być może udało im się dojechać w rejon wsi Paraskowiiwka. Niedaleko jest skrzyżowanie szos M03 z T0513. Druga z tych szos prowadzi od Siwerska do północnej części Bachmutu. I w każdym razie, jeżeli ukraińskie działania z tych dwóch stron zakończą się sukcesem, to niewykluczone, że we wsi Berchiwka w małym kotle znajdzie się, no ciężko ocenić, być może paruset, a być może przy większym szczęściu trochę więcej rosyjskich najeźdźców. Głównie mają to być jakoby najemnicy z prywatnej kompanii wojskowej Wagner.
Także na razie toczą się tam jeszcze ciężkie walki. Na razie jeszcze nie ma sensu otwierać szampana i już się cieszyć z jakiegoś wielkiego zwycięstwa, ponieważ jeszcze pamiętajmy, walki są w toku. Nie wiadomo, czy ten kocioł udało się Ukraińcom zamknąć. Nie wiemy, czy Rosjanie posiadają akurat w tym momencie w pobliżu swoje rezerwy. Wiadomo, że w ciągu ostatnich paru dób Ukraińcy bardzo mocno zintensyfikowali ogień artyleryjski, który był korygowany przy wykorzystaniu dronów rozpoznawczych i starali się wykorzystywać artylerię przede wszystkim do niszczenia miejsc koncentracji, punktów dowodzenia czy składów amunicji oraz innego zaopatrzenia swojego przeciwnika. W tym samym czasie we wschodniej części Bachmutu, na wschodnim brzegu rzeczki Bachmutki, bo pamiętajmy, że miasto jest właśnie przedzielone na takie dwie nierówne części przez ten ciek. Tam nadal też się toczą dość intensywne walki i to właśnie już coraz bliżej brzegu Bachmutki. I no, w zasadzie tam sytuacja jest taka, że tam jest dosyć ciężko się bronić, gdyż już jak nieraz mówiłem, również w podróży bez paszportu, tam bardzo dużo zabudowań to domki jednorodzinne, które po ostrzale artyleryjskim czy <clears throat> krótkich, ale intensywnych walkach, no to po prostu zmieniają się w ruiny. Ruiny, w których niekiedy też jest ciężko się bronić. Dlatego Ukraińcy tutaj się muszą wycofywać i podejrzewano też, że to stopniowe wycofywanie się ku zachodniemu brzegowi Bachmutki może mieć związek z tym, że Ukraińcy się już generalnie wycofują z miasta. Tylko że no właśnie to nie jest takie pewne, bo równie dobrze Ukraińcy mogą opanować sytuację na obu skrzydłach, i na północnym, i na południowym, i zarazem wycofać się właśnie ze wschodniego brzegu Bachmutki. Wtedy będą kontrolować nadal 2/3 miasta, a wschodnia 1/3 po drugiej stronie rzeczki, no to będzie się znajdowała całkowicie już wtedy po stronie rosyjskiej. No a linię frontu będzie wyznaczała właśnie rzeczka. Walki toczą się również na południowy zachód od Bachmutu, <clears throat> pod wsią Iwaniwskie. Tam Ukraińcom udaje się cały czas utrzymywać tą wieś oraz linię szosy N32. Aczkolwiek trzeba podkreślić jedną rzecz. Ta szosa i tak znajduje się w zasięgu rosyjskiego odstrzału, nawet z broni ręcznej.
Dlatego ona już raczej nie jest wykorzystywana do przewożenia zaopatrzenia. Zobaczymy, jak to się jeszcze wszystko dalej potoczy, ale jeszcze jako ciekawostkę można dodać, że Ukraińcy mieli wczoraj wysadzić zbiornik wodny nazywany piwnicznym, czyli północnym. Po wysadzeniu tamy przy tym zbiorniku woda miała odseparować częściowo wieś Jahidne od reszty terenu, który mieli opanować Wagnerowcy, co miało właśnie też ułatwić stronie ukraińskiej uderzenie na tą wieś. To jest też taka ciekawostka. Trwają takie spekulacje, na ile opróżnienie zbiornika miało tutaj czy to zastopować działania rosyjskie, czy to doprowadzić do ich odcięcia. To jest taka rzecz dość ciekawa z pewnością. No a od siebie mogę jeszcze tylko na koniec dodać to, że będziemy musieli jednak czekać na dalszy rozwój sytuacji, na to, jak potoczą się działania. Nie możemy też wykluczać tego, że kontruderzenie na północ od Bachmutu ma na celu głównie, powiedzmy, przygotowanie załogi Bachmutu do odwrotu, ale bardziej prawdopodobne jest to, że Ukraińcy przez jakiś czas będą chcieli jednak utrzymać miasto w swoich rękach. Nie możemy też wykluczać tego, że Ukraińcy właśnie celowo też dawali Rosjanom w ciągu ostatnich paru dób szansę na to, żeby wyczerpali się w atakach, aby mogli zająć trochę terenu, rozciągnąć też trochę swoje siły i następnie wtedy rzucili na nich część swoich rezerw. Zobaczymy, jak to się dalej potoczy, ale w każdym razie na razie walki jeszcze trwają, są intensywne, także jeszcze za wcześnie na świętowanie.
Bardzo dziękuję za to podsumowanie. Marku, dziękuję za poświęcony czas, Państwu za odsłuchanie. Do usłyszenia, do następnego raportu.
Ja również pozdrawiam serdecznie wszystkich i życzę miłej nocy.